Cuda się zdarzają, pamiętaj. Cuda istnieją, trzeba tylko w nie uwierzyć. Ważny moment z przekazem. Bardzo za kimś tęsknisz. Jest ktoś, kto powinien być możliwe w twoim życiu. Jest ogromna tęsknota. Czy jest na tym świecie, czy na innym, ale jest. Jest ktoś, za kim bardzo mocno tęsknisz. Bądź sobą, nie udawaj nikogo innego. Jeżeli jest ta tęsknota, przyznaj się do tego przed sobą lub przed kimś innym. Jeżeli ta osoba żyje, to przed tą osobą. Może tutaj coś się wydarzyć. Może ta osoba nie wie, że ty tęsknisz po prostu. Także bądź sobą, z najlepszą swoją wersją siebie. Pamiętaj, że miłość jest twoją siłą. Nie tylko miłość do tej osoby, ale też miłość do siebie i szacunek. To jest bardzo ważne, żebyś nie zapominał o miłości do siebie. Nie trać nadziei. Nie trać nadziei, że wszystko będzie dobrze. Pamiętaj o tym. Nadzieja jest dla ciebie ważna. Ona cię trzyma w tej sytuacji, nazwijmy to przy życiu, tak? Także ta nadzieja cię trzyma. Tam cud się otworzył, także jeżeli um, kogoś ci bardzo brakuje i jeżeli ta osoba istnieje, jest na tym świecie, to powinieneś najpierw przemyśleć to, ponieważ tam było też, że powinieneś jakby kochać siebie też. Jeżeli ta osoba cię odtrąciła, to w tym wypadku jest najważniejsza miłość do siebie, szacunek. To nie wpychanie się do tej osoby. Ale jeżeli czujesz, że ta osoba może też tęsknić, to wypadało powiedzieć dla niej o tym, bo ona może nie wie o twojej tęsknocie. Przecież może nie wiedzieć, prawda? Nie jesteś w jej głowie. Nie trać nadziei. To jest ważne, żebyś tej nadziei nie tracił.